Cześć, witam Cię na kanale Fotografia jest Fajna i zapraszam razem z nami, czyli ze mną i z Dorotą, na wypad majowy do sadu. Zapraszam. Sad, jaki chcieliśmy znaleźć, znaczy zdjęcia, jakie chcieliśmy zrobić, mm, miał być to sad z białe kwiaty jabłoni, a pod spodem żółte mlecz. No, okazało się, że to nie jest takie proste. Że znalezienie dzisiaj sadu, w którym są mlecze pod spodem, pod drzewem, jest bardzo trudne, ponieważ każdy szanujący się sadownik, bo to jest sadownik, w tej chwili stara się, żeby tam pod tymi drzewami nie było nic, czyli żeby było czysto, żeby nie było nawet trawy, ponieważ to wszystko zabiera wilgoć. Jest straszna susza, jest potwornie sucho. I to nie znaczy, że mi się chce pić, tylko dlatego, że pod tymi, jak jechaliśmy, to tak pylą drogi, że to jest okropieństwo. No ale to nie to. Yy, pomysł mieliśmy na zdjęcia konkretny. I nie udało nam się znaleźć takiego sadu, jak pamiętam jeszcze sprzed kilku lat, gdzie były białe, białe kwiatki jabłoni, tak tutaj, i żółte mlecze pod spodem. Nie. Te zdjęcia, które tam później pokażemy, to, czy to było na początku jako wejściówka, to jest zdjęcie sprzed pięciu lat. Robione też tutaj, bo y, znajdujemy się w miejscu takim, gdzie jest bardzo dużo sadów, czyli na północny zachód od Warszawy, y, Narew, y, Zapora w Dębem, jak ktoś wie, y, gdzie to jest, to, to trafi bez problemu. Od zapory w Dębem zaczyna się Zalew Zegrzyński, czyli Jezioro Zegrzyńskie. Jesteśmy po drugiej stronie, tam jest dalej Jachranka i te inne i sady. I tu jest dużo takich sadów. Ten, który znaleźliśmy, przy którym w tej chwili jestem, jest tak, powiedzmy sobie, zaniedbany, taki bardziej opuszczony. Nie wiem, czy on jest opuszczony, bo wydaje mi się, że nie. Tu nie widać resztek owoców z tamtego roku, więc myślę, że jest używany, natomiast no, nie jest wykoszony, więc tam w środku jest trochę mlecze. Ja nie wchodziłem w środek, natomiast tam są mlecze. Da się zrobić jakieś ciekawe, mam nadzieję, zdjęcie. Dorota już poszła robić zdjęcia, a ja tutaj dla Was nagrywam materiał. Co jest najważniejsze przy takiej fotografii, takiej, żeby Przyrodniczej, krajobrazowej, krajobrazowej, no najłatwiej, najważniejsze jest oprócz motywu zdjęcia, jest światło. W każdej fotografii przyrodniczej, znaczy w każdej fotografii najważniejsze jest światło, a w fotografii przyrodniczej to światło jest jeszcze bardziej ważne, ponieważ tutaj prawie nie mogę nic z tym światłem zrobić. Czyli ja mam bardzo małe możliwości modyfikacji tego światła. Jakie jest najlepsze światło do krajobrazu? Każde. Ale jest też taki typ światła, to pan Andrzej Mroczek, na którego książkach wychowywałem się te trzydzieści lat temu, opisywał to jako fotografia wyżowa, czyli wtedy, kiedy jest wysokie ciśnienie, jest niebieskie niebo, białe chmurki, słoneczko świeci, jest pięknie. Wtedy się robi takie zdjęcia wyżowe, które on uważa, że są bardziej takie pamiątkowe, ale do takiego, co dzisiaj chcieliśmy zrobić, to idealne, ponieważ do oświetlenia tej sceny potrzebowaliśmy przyzwoitego, mocnego słońca, nie delikatnego, nie takiego ledwo muskającego, porządnego, mocnego słońca, bo wiadomo, że najlepsze światło w fotografii przyrodniczej, oprócz oczywiście złotej i niebieskiej godziny, to jest, umówić tak, dwie godziny od wschodu słońca, dwie godziny do, czyli tak jak w tej, dzisiaj jest wschód słońca o piątej coś tam, to powiedzmy o siódmej to już się kończy światło, w pół do ósmej to już można iść na śniadanie. I od zachodu słońca dwie godziny przed. I to jest to najlepsze światło takie przyrodnicze, bo słońce jest dosyć nisko, jest bardziej tak podkreślające to wszystkie elementy, robią się cienie przyjemniejsze. To jest fajne światło. Ale fotografię wyżową, o której wspomniałem wcześniej, do niej potrzebne są białe obłoczki na niebieskim niebie. I te białe obłoczki przeważnie rano ich nie ma i wieczorem też już ich nie ma. Tak w tej chwili to już jest godzina, <laughs> ha, nie widziałem zegarka, gdzieś koło szóstej i już yy, te chmury, które były takie właśnie wyżowe, ładne, już w tej chwili się rozchodzą, zlewają. Słońce, tak jak widać, zaszło za jakąś chmurkę, na szczęście, prawdę mówiąc. Więc światło ranne do krajobrazu, do krajobrazu i, i takie przedwieczorne, czyli późno popołudniowe jest najlepsze, ale czasami fotografować można też w świetle południowym. Tak, taki sad, który, który byśmy pofotografowali. Do światła, oprócz y, czasu, czyli w tym momencie, a nie, to źle mówię. Dlaczego to światło popołudniowe i poranne jest najlepsze? I do tego chmurki. Ponieważ światło świeci pod skosem, Jakimś, do tego, co my mamy. Natomiast chmurki tworzą pewną od góry odbijające to słońce, czy rozpraszające to światło, od drugiej strony odbijające, tworzą pewną blendę. Czyli to światło, jakbyśmy mieli czyste, gołe niebo, to jest takie ostre, natomiast jeśli na niebie są chmury, to to światło jest wtedy takie mieszane, czyli i słońce, i mocne, i rozproszone od chmur. Dużo przyjemniejsze. Oczywiście, jeśli są same chmury, to światło jest tylko rozproszone i w tym momencie jest problem, ponieważ no, dobrze jest, gdyby na zdjęciu było widać kierunek światła. To też jest sposób. Dorota zawsze ma ze sobą lampę błyskową i do zakład, że w samochodzie w plecaku leży jej lampa błyskowa. Ja nie wziąłem lampy błyskowej, ale zabrałem inny sprzęt, bo zabrałem sprzęt do nagrywania, więc i tak mam co nosić. To oprócz tego światła jest ważny jego kierunek. Jakbyście zwrócili uwagę, ja w tej chwili stoję i słońce mam tam. Gdyby to słońce świeciło mi prosto w twarz, to moja twarz byłaby bardziej płaska. I to samo byłoby z tymi kwiatuszkami yy, wszelkiego rodzaju, z tym krajobrazem, który bym chciał nakręcić. Twarz była, wtedy one są bardziej płaskie, jeśli dostają prościuteńko, proste światło. Więc najlepiej ustawić się do tego światła lekko z boku, żeby je mieć lekko z boku do fotografowanego y, tematu. Druga rzecz, jeśli światło byłoby z tyłu, jakbym na przykład teraz ustawił światło z tyłu, to po pierwsze moja twarz byłaby ciemniejsza od y, otoczenia i trzeba było, było rozjaśnić, to jest problem, pewien problem. A drugie, jest możliwe, że to światło świecące od tyłu zaświecałoby obiektyw i robiłoby blinki albo takie rozmycia, które, które są, których byśmy nie chcieli. W związku z tym w sumie najlepsze światło do fotografii krajobrazowej, takiej podstawowej, też tej wyżowej, to jest światło boczne. Z tego kąta, z tego, z tego, z tego, z tego lub z tego. Nie światło przednie i nie światło tylnie. Oczywiście światło przednie i światło tylnie się używa, jak najbardziej, bo należy łamać reguły. Bo to, co ja powiedziałem, to jest taka jakby reguła. A reguły trzeba łamać. Jest to ważne, żeby łamać reguły, natomiast trzeba je znać. I dobrze jest zawsze na początek robić zdjęcie zgodnie z regułami, a później zacząć łamać. Czyli jak ja na przykład jadę w plener i mam jakiś krajobraz, mówię, wow, podoba mi się, to pierwsze zdjęcia robię zgodnie z regułami. Pach, pach, pach. Trzy zdjęcia zgodnie z regułami, a następnie zaczynam kombinować, jak złamać reguły, żeby to zdjęcie było ciekawsze, żeby to zdjęcie było inne. I to zdjęcie, które widzieliście jako pierwsze do tego programu, które jest jakby na planszy startowej, jest właśnie złamaniem tym reguł, ponieważ użyty został obiektyw no, niestandardowy jakby do, do fotografii krajobrazu, do fotografii tego, co byśmy chcieli ujrzeć, bo co ja dzisiaj wziąłem do fotografowania? To też jest przydatna informacja. Swój Ulubionego swojego Canona szóstkę z podstawowym obiektywem. To jest dwadzieścia cztery sto pięć. Do ujęć ogólnych, całego planu czy szerszego planu, mam w torbie jeszcze szerokokątny obiektyw, ale go prawdopodobnie nie będę używał. I obiektyw makro, w przypadku setkę makro, yy, Canona, do, żeby to nie spadło, do planu, do zrobienia zbliżeń. Do tego, jak będę chciał zrobić takiego kwiatuszka pojedynczego, żeby mi ładnie wyszedł. Fotografia przyrodnicza to jest to, co ja naprawdę lubię. To, co mnie relaksuje. Ja lubię pojechać w plener, pofotografować, odpocząć. Co ma przyjemność. Namawiam Was do tego, żebyście jeździli, przy czym najlepiej szukać jakichś miejsc, które są blisko Was. Najlepiej, i to będę pewnie powtarzał przy każdym filmie przyrodniczym, że naj, naj, jedną z najważniejszych rzeczy jest to znalezienie tych ciekawych, fajnych miejsc jak najbliżej siebie. Ja w tej chwili mieszkam trochę dalej od tego miejsca, kiedyś mieszkałem bliżej, dlatego to miejsce znam i wiem, że tu mogę przyjechać na sto procent i y, fotografować sobie y, drzewka i kwiatki, bo y, przestrzeń od mojego domu w odległości, ja wiem, dwudziestu pięciu kilometrów, to ja tam prawie każde drzewo znam. Prawie każdy kamień, każdy zakręt rzeki, każde pojedyncze drzewo na polu. Pojedyncze drzewo na polu są super. Natomiast no, ktoś powie, że o wow, tam jest fajny zachód słońca i będę leciał sto pięćdziesiąt kilometrów na zachód słońca. I co? I spóźnię się dziesięć minut, bo utknąłem gdzieś w korku. Zdarzyło mi się to. Zdarzyło mi się to naprawdę. Widziałem, jak zachód słońca się, jak słońce zachodzi, jak słońce znika, a ja jeszcze mam no, parę minut, no parę minut. Przyjechałem i to było tak, ojej. I leciałem sto kilometrów po to, żeby się okazało, że nic z tego. Miejsca na przyrodę muszą być blisko, na wschody słońca. Da to jeszcze jedną rzecz, czyli takie poznanie swojej najbliższej okolicy. Da to to, że bardzo możliwe, jest bardzo prawdopodobne, że znajdziecie miejsca, których nikt inny nie zna. Że to będą wasze miejsca, do których nikt, mm, których nikt jeszcze nie odkrył, których nikt nie wie, że one istnieją i dopiero zobaczy na waszych zdjęciach i powie, o, a gdzie ty mieszkasz? A ty powiesz, a w Pułtusku. Ja w tej chwili mieszkam pod Pułtuskiem. A w Pułtusku. Wow, tam jest tak ładnie? A no ładnie. To oczywiście to może być Babimost. Bardzo fajna miejscowość. O bardzo ciekawej historii. Czy jakaś inna miejscowość w Polsce, których jest wiele, <laughs> które są fajne i które są bardzo fotograficzne i dla których i na pewno jak się rozejrzysz koło swojego domu i popatrzysz, mówię koło swojego domu w odległości pięciu, siedmiu, dziesięciu kilometrów znajdziesz coś naprawdę ciekawego do fotografowania i poznasz to dobrze, bo ja tu, gdzie teraz mieszkam, dopiero poznaję, natomiast w starym, tam gdzie poprzednio mieszkałem, to wiedziałem, że aha, o tej porze roku, to jak chcę zrobić gadżeciarski zachód słońca, to lecę nad Narew, dokładnie tam, tam będzie drzewo, a zachód będzie w tej chwili dokładnie po rzece mi szedł. Słońce będzie schodziło po rzece. Ale wiem, że zimą to nie, to tam nie ma co, bo zachód słońca jest za drzewami, trzeba pojechać w całkiem inne miejsce. I to jest wiedza, którą tylko wy możecie opanować i tylko dlatego, że dużo, dużo, dużo czasu spędzicie u siebie w terenie. Dobra, kończę to gadanie, kończę to klepanie. Obejrzyjcie, jakie nam się udało zrobić zdjęcia. Mam nadzieję, że za chwileczkę słońce wyjdzie. To ten, porobimy. Pojedziemy jeszcze w jedno, w jedno miejsce, gdzie chciałem podjechać, ale już bałem się, że może być za późno na zrobienie materiału, więc nie pojechaliśmy od razu tam. I co? No i do usłyszenia za tydzień. Cześć!